Łazienka gotowa. Na dwa razy machnięte płyty z półeczką. Cyk. Tak to, słuchajcie, wygląda. Upalik niesamowity, czasu się schodzi, ale satysfakcja jest. Także już bardzo domowo się robi, a jak już będzie na biało, to już w ogóle będzie pięknie. Teraz co? Zasuwamy z tym tutaj. E, powiem wam, że jakbym miał robić tą łazienkę z tymi kablami, tak jak tutaj, to bym chyba oszalał. Więc myślę, że to jest dobra opcja. Od góry sobie potem po prostu, znaczy od dołu sobie wymierzę, przewiercę i, i tyle. Przepuszczę kable, będzie, będzie w porządku. No i teraz co? Jedziemy tutaj mm, z tą troszeczkę większą powierzchnią, tu jest około szesnastu, siedemnastu metrów chyba. Na zakładeczkę polecimy. Najpierw odcinam sobie od tej półki ten, ten, tą kart, ten karton gips, który wystaje. No i już drugie płytowanie. Zobaczcie, będzie nachodzić tutaj. Będzie nachodzić już na tą półkę. Muszę ściągnąć oczywiście tę folię, bo lecimy z gładziami, więc znaczy folię, taśmę. Dobra, ja ustawiam kamerę, słuchajcie. E, może jakiś timelapsik wleci, nie? To za długo mi czasu nie zajmie. Także lecimy z tematem. No dobrze, moi drodzy, koniec na dzisiaj. Nie udało się w dwa weekendy zrobić pełnych trzech pomieszczeń, no ale trudno. Zabrakło tutaj tak naprawdę dwa pasy do, do dokręcenia. Wychodzi sto dwadzieścia i tam potem siedemdziesiąt, jakoś tak, żeby zakryć jeszcze tą naszą tutaj półeczkę ledową. Yy, no co, tak jak widzieliście na timelapsach, yy, wszystko jest, drugie płytowanie oczywiście na zakładkę, yy, frezowanie, frezowanie płyty. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, w, ty, w tamtym pokoju, w tym pokoju przyciągałem kable, ale nie będę chyba tego robił, bo w porównaniu do tego, co, co udało się zrobić tutaj w łazience, to jest tak, w sensie tam było tak, że szybciutko to wszystko szło, bez tam żadnego e, wymierzania.
No i tyle. W tym pokoju, jak i w łazience, słuchajcie, jest wszystko idealnie wymierzone. Oś profila, do którego kręcimy płyty co pięćdziesiąt. Także tutaj <laughs> nie ma żadnych problemów, bo tam, no tam niestety było troszeczkę inaczej. E, mimo to rzucam sobie, słuchajcie, laser, kręcę, kręcę do lasera i myślę, że myślę, że o wiele szybciej, o wiele szybciej to idzie. E, kupiłem, nie wiem, nie wiem czy już mówiłem, może się powtórzę, ale kupiłem z Knaufa, słuchajcie, wkręty i są o niebo lepsze. Są też droższe, no ale wchodzą jak w masełko, słuchajcie. Dobrze, słuchajcie, jest niedziela, nie wiem jaka godzina, po południu, pod wieczór dochodzi, yy, jakoś tak będzie chyba dziewiętnasta. Więc co, ja jeszcze tylko hop do basenu, ochłodzić się troszeczkę i na dzisiaj wystarczy. Jutro też jest dzień, znaczy jutro, nie wiem, zobaczymy, czy w poniedziałek też przyjadę trochę pokręcić po południu, czy będę sobie yy, ogarniał inne rzeczy, bo budowa, bo budowa, słuchajcie, to nie wszystko, a jakoś tutaj bardzo to się nam yy, nie spieszy. W sensie spieszy, ale myślę, że też nie ma co szaleć. Trzeba sprawy zawodowe też pozałatwiać, trochę posiedzieć w chacie, odpocząć. Także co, w weekendy, weekendy pełen ogień, a w tygodniu to tak jak wyjdzie, gdzieś tam po południu trzy cztery godzinki i jest spoko. Eee, co chciałem powiedzieć jeszcze? Także słuchajcie, w sumie cztery dni pracy e, wyszły gdzieś tak w trzy dni w dwie osoby, e, jeden dzień w, tak naprawdę sam robiłem. E, no i udało się zrobić ten pokój, no jeszcze nie do końca, no to tam zejdzie też troszeczkę czasu. Ten pokój na gotowo i słuchajcie, łazienkę też na gotowo. Pewnie się powtarzam, ale gdyby nie te półeczki, to myślę, że na gotowo mielibyśmy jeszcze spokojnie tamten trzeci pokój, czwarte pomieszczenie. No ale tak już, tak już jest, jak się chce mieć, jak się miało jakąś wizję, to trzeba ją teraz zrealizować. No i tyle, słuchajcie. Ja teraz zabieram sprzęcior, pakuję, oczywiście na budowie nic nie zostawiam, bo to nigdy, nigdy nie wiadomo. Także pakuję się i lecę do domku.
Wiecie, jak ktoś ma drewnianą drabinę, a przede wszystkim potrafi na niej chodzić, no to jest bajka, prawda? No ale trzeba sobie jakoś radzić. Dobra, słuchajcie, łapię tak na kilka wkrętów i na razie to po prostu sobie odpuszczam. Jak sobie dopłytuję tutaj do końca, też złapię kilka wkrętów. Kolejny pasek polecę i wtedy dopiero rzucę sobie laser, żeby już tam nie strzelać i będzie gitarka. Także co? Puszczamy sobie do końca. Tutaj przychodzi dwusetka i dwa wycięcia na płytę. Także sobie już tutaj przygotuję. I lecę po płytę. Upał niesamowity, wam powiem. No ale jeszcze chyba dzień. Mamy poniedziałek tak w ogóle. Jednak przyjechałem, widzicie. Nie ma odpoczynku, trzeba dokończyć robotę. Oh. Jeszcze ma tak być dzień czy dwa i w końcu wrócimy do żywych. Wiecie, ja się cieszę, a Zuzia marudzi. No dla niej trzydzieści trzy i pół stopnia to tak jak dla mnie dwadzieścia. Więc... No ale co? Dobra. Eee, odjedźmy z tym. Drabina. Ile tutaj mamy? Słupeczek gdzieś spadł. Czyli tak. Tu mamy pięć i pół. A tu mamy dziewięćdziesiąt. Eee, To będzie tak, czyli tutaj pięć i pół na dziewięćdziesiąt. Zgadza się. A właśnie, jeszcze nie wyfrezowałem płyty. I to jest właśnie to. Jak zawsze niosę sobie drugą, znaczy całą płytę, dwójkę, zawsze zapomnę ją sobie sfrezować. No nic, trudno. Wiecie, no, po co sobie tutaj brudzić? W salonie mam przygotowane takie miejsce, a do tego można sobie dokładniej to zrobić, niż tutaj kombinować. Jest trochę byle jak, tak jak ja. Natomiast apteka to nie budowa, jak mi ktoś na początku kanału powiedział, więc bez spin. Także to z tymi kablami widzicie jest trochę zabawy. Yy, nie ma sensu, myślę, aż tak się nad nimi spuszczać. Bo to trzeba poprawiać, bo to się zagina, bo to potem nie wejdzie, a to to. A tak, cyk, druga płyta by przyszła. Dwójeczka cała. I by było bez problemu. Dobra. Teraz będzie git. Powiem wam, że ta winda do tych płyt to jest mistrzostwo świata i okolic. Nawet we dwóch, dla w sensie amatorów. Powiem wam, że bardzo ciężko jest byłoby bez tego kręcić. Kolejna sprawa, słuchajcie, na pewno fakt, że przydałby się Taki, wiecie, pas narzędziowy, ale wszystkie, które widziałem na miejscu, były po prostu badziewne. W sensie w tych marketach, wiecie. Dlatego w sumie nie było czasu nawet, zapomniałem o tym i lecę z kieszeni, ze spodenek. I tyle. Słuchajcie, jeszcze odpowiadając na wasze pytania, bo tam w pierwszym czy drugim filmie odnośnie sufitów pytaliście. Ja teraz się jeszcze też powtórzę. Na razie to są takie tylko, wiecie, relacje z tego, jak pracuję, jak pracujemy. Natomiast tak jak mówiłem, tamten trzeci pokój pokażę wam krok po kroku, jak to robimy, jak to robię, jak robi to amator. Bo na pewno jest wiele rzeczy, które robię gdzieś tam, nie wiem, czy źle, czy można by było lepiej. Natomiast myślę, że nie ma tragedii. I wracając, odpowiadając na wasze pytania, po co płytujemy dwa razy? Płytujemy, słuchajcie, dwa razy, żeby było ciszej, czyli dla akustyki i dla stabilności. No słuchajcie, to są też wiązary, one pracują, więc podobno na podwójnym płytowaniu nie ma żadnych pęknięć. Ja wiem, że to pewnie dużo zależy od tego, jak jest wyszpachlowane i tak dalej. Natomiast jeśli tak mówią fachowcy, to czemu amator nie miałby tak zrobić? Ja wiem, że jest pewnie ile fachowców, tyle opinii. Tak samo jak z tą folią paroizolacyjną i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, budujmy z głową, budujmy rozsądnie, to jest tylko mały domek. Tutaj poprawiam, bo nie wiem, czy mi weszło w profil. Dlatego nie ma co się też za dużo spinać. To jest pierwsza kwestia.
Drugą kwestią, słuchajcie, jest to szpachlowanie tej pierwszej warstwy. Ja wiem, że tam ten poż i tak dalej, i tak dalej, i że tak powinno się robić. No ale znowu, yy, ja jako amator robię to sam, czy tam z pomocą kogoś, tak? Yy, robimy to dla siebie, nie dla kogoś. Yy, na nasze, na nasze potrzeby, na nasz domek uważamy, że jeśli nie wyszpachlujemy tej pierwszej warstwy, to nic złego się przecież nie stanie, no. Ciekawe jak mnie widać, pewnie potąd nie widać głowę tylko i gadająca głowa, no ale trudno. W każdym razie e, ja wiem, że pewnie tak się powinno robić, natomiast my tego nie robimy. Gdzieś tam z Domanem gadałem, mówił, żeby zrobić tylko szpachlowanko w kuchni e, i tyle. W ogóle też wpadłem na taki pomysł, żeby może faktycznie garaż zapłytować sobie tylko na raz, żeby, żeby już nie dokupować płyt yy, i, i żeby sobie troszeczkę roboty zrzucić, no bo garaż to jednak garaż, wiecie. Tam też wrzucę zielone płyty. Mm, no ale, ale zobaczymy. Dobra. Ja lecę teraz z kolejnymi płytami. Jakaś docineczka, bo tutaj już wchodzimy, słuchajcie, płytą nachodzimy już na naszą wnękę, wnękę ledową, więc, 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 więc trzeba to dobrze, trzeba to dobrze wymierzyć. Wróć! Jeszcze tu przecież kawałeczek został. Mała docinka. Słuchajcie, jak profile się zgadzają, w sensie osie profili, po prostu tak jak wymierzacie, co pięćdziesiąt, tam sto pięćdziesiąt płyta, tak jak tam była tutaj dwieście i tutaj wyjdzie końcówka, to to jest piękna sprawa, no. Gorzej jak w tym pierwszym pokoju nam nie wychodziło i była tragedia. Tam sufit to jest tak podziurawiony. Ale dobra. trzydzieści osiem. Tniemy trzydzieści osiem i zaraz do was wracam. Płyta docięta, słuchajcie. No i znowu na takich pierdołach właśnie traci się czas. No słuchajcie, w tą kieszeń też nie nawrzucam tych wkrętów nie wiadomo ile. Czasu trochę też zajmuje, zanim się je wyciągnie. Także no tak to... Tak to już... Tak to już jest, no. Uciekają te sekundy, minuty. Coś mi wyszło tutaj, w sensie krzywo, jak ten różek. Te sekundy uciekają, potem to się w minuty robi. I potem godzinę dłużej człowiek robi, nie? A zawsze w tą godzinę można by było zrobić więcej.
Dobrze, słuchajcie, wymierzamy sobie, wymierzamy sobie teraz, ile ta płyta tutaj musi mieć. Bo to jest już ostatni rząd w sypialni. Ściągnę od razu te taśmy. A i słuchajcie, jeszcze odpowiadając na wasze komentarze. Ja wiem, że połączenie ślizgowe, jak na amatora przystało oczywiście, wiem, że połączenie ślizgowe nie jest tylko dlatego, że są tynki cementowo-wapienne bez gładzi i że jak nie ma, jak jest gładź, to się ślizgowego nie stosuje. Wiem, że się stosuje i pewnie to jest bardzo dobre rozwiązanie. Natomiast ludzie, których ja oglądam, czyli na przykład Krzysiek z Remont for You, on właśnie robi dokładnie, tak, znaczy ja robię dokładnie tak samo jak on, czyli lecę na krzyżowym, bo też o to pytaliście dlaczego, jest po prostu, jest to po prostu wszystko solidniejsze, bardziej wytrzymałe. Ja jako taki amator tak sądzę, z mojego punktu widzenia. Robię podwójne płytowanie, to już powiedziałem wcześniej, wcześniej dlaczego, oczywiście wszystko na mijankę. No i też jeżeli chodzi o połączenia ślizgowe, tego nie robię. Krzysiek wkleja wszędzie Amerykany, więc i my będziemy, a zresztą Doman, który też robi, będzie robił na gładzie, też wkleja Amerykany, więc w taki, w taki oto sposób lecimy. Tak jak mówiłem wcześniej, ja w, w garażu też chciałbym sam to zrobić i w pomieszczeniu gospodarczym, dlatego zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, człowiek się nauczy, nauczy czegoś nowego. Dobrze, słuchajcie, teraz tak, tutaj pierwszy profil jest dyszka, potem jest oś pięćdziesiąt, więc tutaj zrobimy sobie najpierw pięćdziesiąt sto, setkę płytę, potem damy całą płytę i na końcu wyjdzie tam docinek osiemdziesiąt chyba coś tam centymetra, czy tam siedemdziesiąt coś. Dobrze, e, tutaj mamy wnękę na szerokości dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden i pół. A w sumie tak troszeczkę nawet i... No nie, dwadzieścia jeden i pół. Jeżeli tutaj ma być dwanaście centymetrów, to musimy dziewięć i pół centymetra wypuścić płytę. dziewięć i pół centymetra wypuszczamy płytę, a tu jest siedemdziesiąt jeden, czyli osiemdziesiąt i pół centymetra. Kręcimy, prawda? Jeszcze może zobaczymy.
Czy na pewno tu jest dwanaście centymetrów? Ja wiem, że można zostawić sobie dłużej, ale powiem wam, że już te dwanaście centymetrów zostawiamy sobie dłużej, to jest dłużej. Z tego względu, że początkowo miało być piętnaście. No nie chcę być inaczej, dwanaście. Początkowo miało być piętnaście. No ale jak zrobiłem na dwanaście, to Zuzia mówi, o, lepiej niż piętnaście. No i jest na razie dwanaście, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Nie szpachluję też od razu tej wnęki, mimo że kręcę tutaj płyty, bo Doman powiedział, że sobie poradzi, że nie ma problemu, że to tam dwanaście piętnaście centymetrów jest ok. A więc jak jest ok, to jest ok. Dobrze, słuchajcie, mamy koniec, ale zeszło się dłużej, słuchajcie, niż myślałem, a to tylko i wyłącznie dlatego, że zapomniałem o jednej rzeczy. Zapomniałem o tym, że tutaj przecież po całości będzie, słuchajcie, szafa taka duża, więc głupio by wyglądało, gdyby ta półka szła do samego końca, bo szafa będzie przecież do ściany, więc musiałem pobawić się troszeczkę i zabudować tutaj ten róg. On ma tutaj od tej półeczki do ściany jest sześćdziesiąt centymetrów, bo taką też szafę planujemy. To samo, znaczy zmieniłem też, tutaj mówiłem, że dopasowuję sobie do dwunastu centymetrów, natomiast zauważyłem, że mi delikatnie ucieka tutaj ten róg, więc postanowiłem, że już dalej będę sobie wysuwał, a na sam koniec po prostu dotknę sobie na równo, na taki wymiar, na jaki wychodzi. Także co? Udało się. Kolejny etap, słuchajcie, jestem zadowolony z siebie. Myślałem, że mi z tym gorzej pójdzie, ale, ale wyszło spoko. Jeżeli chodzi o światło, słuchajcie, w naszej sypialni tutaj mamy wymierzone dwie lampy po jednej i po drugiej stronie łóżka. E, one są od ściany odsunięte dwadzieścia centymetrów. E, będą sobie zwisały. Są na środku szafki, tak jak tutaj mamy e, kontakty i wszystkie przełączniki. A do tego mamy cztery punkty świetlne. Tak sobie to wymierzyliśmy, żeby światło padało tak naprawdę na trzy czwarte łóżka, bo tutaj będzie łóżko, na trzy czwarte łóżka i tutaj przy szafie. Zobaczymy, czy damy jakieś podwójne, czy pojedyncze, takie duże. Na to jeszcze, słuchajcie, będzie, będzie czas. Ja już sprzątam, zawijam się. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Możecie dawać znać, w jakiej formie lepiej, czy timelapsy i na przykład jak coś tam sobie dopowiadam, czy może przyspieszone tempo, jak coś tam czasem przerywam, gadam, robię, gadam i nagle jest przyspieszone tempo. Nie wiem, mogę zarzucić jeszcze w sumie spróbować, znaczy na pewno tak zrobię, jak będę robił tamten pokój, zarzucę kamerę, słuchajcie, na głowę, bo będzie o wiele wygodniej niż tam z takich kadrów na dole.
Także tak to wygląda, będziemy sobie próbować. Wiem, że pewnie dla niektórych to, co teraz robimy, nie jest interesujące, ale postaramy się, słuchajcie, postaram się jakoś to urozmaicić jakimiś fajnymi wstawkami, a gdzieś tam pomiędzy tymi filmami właśnie z sufitów będzie, będą jakieś tam inne zajawki, inne wrzutki. Zuzia będzie szykowała film z, z naszych łazienek, jak dostaliśmy, jakie dostaliśmy projekty i tak dalej. Będzie z przyczepki. No jest kilka jeszcze tematów do, do obgadania. Także co? Ja się kłaniam nisko. Do zobaczenia.